Problemy z sercem, problemy z metabolizmem, z skórą, z nadciśnieniem, z chorobami autoimmunologicznymi. Skąd to wszystko się bierze? Między innymi może brać się z zanieczyszczonej wątroby i z problemów takich, że wątroba pracuje w sposób niewłaściwy. Mało kto o tym mówi, mało kto o tym wie i mało kto o tym bierze się za wątrobę regularnie, ale w sposób przemyślany, z głową. Bo najgorszą rzecz, którą możesz zrobić, to docisnąć swoją wątrobę w sposób niekontrolowany, taki, aby zaczęła pracować w sposób, który będzie szkodliwy dla jej samej oraz dla całego organizmu. Co więc zrobić? No o tym właśnie będziemy rozmawiać podczas najbliższego webinaru już 13 maja, w poniedziałek o godzinie 19. Serdecznie się na niego zapraszam, bo tam o tym wszystkim będę opowiadał, będzie prezentacja, będą fajne przykłady i będzie powiedziane, co możemy zrobić, aby regularnie i bezpiecznie przede wszystkim wziąć się za oczyszczenie swojej wątroby, a tym samym pozbyć się mnóstwa, mnóstwa problemów ze swojego organizmu. To oczywiście wymaga troszeczkę cierpliwości, ale uwierz mi, sam proces nie jest trudny, nie jest nieprzyjemny, a przede wszystkim jest bezpieczny. Dlatego dołącz koniecznie już do mnie 13 maja w poniedziałek o godzinie 19. Wiosna wszak to najlepszy okres na to, żeby się za to zabrać. Link do rejestracji i pobrania bezpłatnego e-booka na to fajne wydarzenie znajdziesz w opisie pod tym filmem. No to co? Widzimy się w poniedziałek? Mam nadzieję, że tak. Do zobaczonka, pa pa!